Szczęść Boże. Wypuścić naród polski z kwarantanny. To jest najważniejsze w tej chwili zadanie na horyzoncie zdarzeń politycznych. Ten horyzont burzowy, tu i ówdzie zamglony, jest kontekst międzynarodowy, wojna, ni mniej, ni więcej, ruchy wojsk także na terytorium Rzeczypospolitej. Ja nie straszę, ja tylko odnotowuję. Z mojego okręgu 21., wchodząca w skład 18. Dywizji ze sztabem w Siedlcach, właśnie w ten weekend przerzucona do Orzysza, co Ministerstwo Obrony oczywiście tłumaczy dawno już planowanymi ćwiczeniami. A więc, szanowni państwo, nie wiadomo, co będzie. Prezes, premier, naczelnik, jak wieść niesie, i już chyba jest to więcej niż balon próbny, ma zostać superpremierem, oberministrem od resortów siłowych, wojsko, bezpieka, prokuratura. To jest stan wojenny w pigułce. I to jest kontekst, szanowni państwo. Naród polski skrępowany na różne sposoby, zależnościami, uzależnieniami, niestety w dużej mierze na własną prośbę. Naród polski na dodatek jeszcze pozostaje skrępowany, ubezwłasnowolniony na tym ludzkim, personalnym, indywidualnym poziomie. Zamaskowanie powszechne, terror sanitarny. Nie wiemy, co będzie, ale też niedobrze by było, gdyby w to niepewne jutro naród szedł ze skrępowanymi dłońmi, z zakrytym obliczem. A zatem wzywam już nie tę elitę polityczną, tę łżeprawicę z tą totalną opozycją, wzywam rodaków do tego, żeby uświadomili sobie powagę tego wyzwania. Skończyć z terrorem sanitarnym. Dość straszenia Polaków mniemaną pandemią, plandemią. Dość szerzenia koronapaniki. I proszę nie przyjmować do wiadomości takich dezinformacji, że robimy to my, bo cały świat tak robi. No nie, no właśnie jak się okazuje, są kraje, w których władza broni własne społeczeństwo, własnych obywateli przed tego typu napaścią, bo to jest napaść. To jest napaść. U nas w Polsce Matki rozstają się z noworodkami, noworodki odbierane matkom w połogu pod pretekstem walki z mniemaną pandemią. Biznesy, interesy sparaliżowane, zbankrutowane, zwolnienia wbrew propagandzie sukcesu w telewizji idące, znowu odwołam się do przykładu z mojego okręgu, idące w Dolinie Lotniczej Podkarpackiej, idące w tysiące. Tego jeszcze nie widać na powierzchni. Piana medialna to przykrywa, ale to się dzieje. Co jeszcze? No, starzy, chorzy, niedomagający, umierający, bez kontaktu z bliskimi, bez kontaktu z kapelanami. Sakramenty zabronione de facto przez władzę świecką i to, że władza duchowna tutaj pobłogosławiła ten dyktat władzy świeckiej, to nie powinno być dla nikogo usprawiedliwieniem. To nie powinno nikogo rozgrzeszać z tych obowiązków, jakie się ma wobec narodu, jeśli to ma być naród wolnych ludzi, a nie naród tresowanych niewolników. Co jeszcze się dzieje? No, policjanci wjeżdżający na pogrzeby wesela po to, żeby zapoznać się z listą zaproszonych gości. Warto sobie zdawać sprawę z tego, jak bezprecedensowe jest to pogwałcenie praw, naruszenie wolności. I w ogóle nawiasem mówiąc, jest to bezprawie, ponieważ praw kardynalnych, gwarantowanych ustawowo, konstytucyjnie, nie wolno odbierać aktami niższej rangi, takimi jak rozporządzenie ministerialne. A to się właśnie dzieje. Mamy zatem do czynienia z totalnym nadużyciem uprawnień przez administrację, służby, władze państwowe. No i to nadużycie uprawnień podniesiono do rangi głównej zasady ustrojowej w Rzeczpospolitej trzeciej pół. Trzeba się temu oprzeć. Nie wmawiajcie sobie państwo, że maseczki, że to jest no, jakaś taka w gruncie rzeczy mało dolegliwa przypadłość, że można się do tego przyzwyczaić, że jakoś to będzie, że zaczekajmy na poważniejsze sprawy. Możemy tych poważniejszych spraw nie doczekać już w stanie, który by nam pozwalał na jakąkolwiek zorganizowaną reakcję. Dlatego, szanowni państwo, informuję i zapraszam 10 października w wielu miastach w Polsce, nie tylko w stołecznej Warszawie, ale także w większości na pewno stolic województw odbędą się demonstracje, manifestacje wolności, manifestacje sprzeciwu wobec tej uzurpacji władzy, wobec tego pogwałcenia praw osobistych, praw obywatelskich we wszystkich sferach.
To będzie 10 października, a 2 tygodnie później, 24 października, zjedziemy się, mam nadzieję, licznie, mam nadzieję masowo, naprawdę masowo z tych województw do Warszawy po to, żeby tutaj manifestować nasz sprzeciw wobec terroru sanitarnego, wobec tej operacji propagandowej, która niestety ma dzisiaj już rozmiar katastrofy. Katastrofy ekonomicznej, społecznej, kulturalnej, politycznej. Myślę, że także katastrofy duchowej, cywilizacyjnej, bo, szanowni państwo, czego znowu nie powiedzą w TVP Dezinfo, nie powiedzą w WSI 24, donosicielstwo szerzy się między Polakami. Donosicielstwo na skalę nieznaną od czasów okupacji, od czasów, kiedy losem Polaków zawiadowali wybitni działacze socjalistyczni Adolf Hitler i Józef Stalin. Donosicielstwo wygenerowane przez ten rząd, który wymachuje biało-czerwoną flagą, pieczętuje się orłem w koronie, ale prowadzi zmasowaną operację propagandową i tak jest, terrorystyczną, bo tam, gdzie w grę wchodzi przymus, gdzie wchodzi przymus także fizyczny, tam możemy mówić o terrorze przeciwko własnemu narodowi. Przecież, byłbym zapomniał, ciągle jeszcze siedzą nasi rodacy w kwarantannie. Niektórzy rotacyjnie, całymi rodzinami przez długie miesiące. Przecież w ciągu tego roku wolności, prawa do przemieszczania się swobodnego pozbawiono setki tysięcy Polaków. Proszę właśnie zwrócić na to uwagę. Setki tysięcy Polaków pozbawiono wolności. No to nic, że zostali osadzeni w domowych pieleszach, w areszcie domowym, ale to jest pozbawienie wolności i dokonano tego bez sądu, bez procesów, bez wyroków sądowych. Dokonano tego właśnie woluntarystycznie stosowanym przepisem niższej rangi, rozporządzeniem ministra, który zresztą już jeden był, ale się zbył, wywiał go wiatr historii, teraz jest następny. A główny inspektor sanitarny straszy Polaków i z drugiej strony buduje taką wizję, jak to on powiedział, wytworzymy oczekiwanie szczepionki. Oczekiwanie szczepionki, tak może parafrazuję, ale taki był sens tej wypowiedzi głównego inspektora sanitarnego. Czy to jest cel ostateczny tej tresury Polaków? Nie wiem tego, ale nie chcę, żeby ta przyszłość, jakakolwiek będzie, cokolwiek na nas spadnie w najbliższych tygodniach, miesiącach, nie chciałbym, żeby spadło na ludzi skrępowanych, ubezwłasnowolnionych, na naród, który już coraz mniej jest narodem, a coraz bardziej jakimś materiałem etnograficznym, społeczeństwem zatomizowanym.
Pod pretekstem egzekwowania dystansu społecznego, pod pretekstem mniemanej pandemii. Czas powiedzieć dość. 10 października, 24 października. Szukajcie Państwo informacji o manifestacjach organizowanych przez różne stowarzyszenia. Mnie o tym informuje Stowarzyszenie Stop NOP, pani Justyna Socha, Korona w ramach Konfederacji działająca na pewno będzie aktywna w tych manifestacjach. Do zobaczenia. Do zobaczenia, póki jeszcze możemy, póki jeszcze wolno. Z Panem Bogiem, obyśmy byli zdrowi na duszy, ciele i umyśle. Konfederacja, wolność i niepodległość.